Byłam w pracy wtedy. No, no.
Ważony.
Mm.
Tumberski, pamiętaj, że trzeba jutro pościel wyprać. Musimy ją wstawić rano i potem zabrać.
Dobrze, zrobimy.
No to, to muszę wyprać drapak.
Jutro trzeba wszystko wyprać, żeby jeszcze suszarkę użyć ostatni raz.
No ja jeszcze tutaj mieszkam w piątek, wiesz?
No ale wy ją nie bierzecie? To jest chora.
A gdzie chcesz ją dać? Na balkon?
No przecież ona nie musi mieć odpływ, nie?
No, ale gdzie chcesz ją dać na balkon?
Nie wiem. Wiem, że nie ma gdzie dać hulajnoga i bieżnia.
No właśnie, tu mieszka. No, ale, ale jest gdzie dać suszarkę.
<laughs> I nie mini. Nie da się.
No, to niech se w dupę wsadzi.
No to, że
Ja se wrony postraszę, chociaż se zadanie w końcu zrobię.
Ominąłeś tą paletę gnoju obsrane.
Dobra, jeszcze jedna wrona i nara.
brakuje jak zwykle kawałka tego pieprzonego kanistra. To jest chore.
Jak to jest w ogóle? Znowu on? Nie,
Yy, nie,
Obrzygany.
bla... Da.
obrzygane na szczęście. No, teraz z każdego killera się człowiek cieszy, że nie tamten gnój, nie? Też jest chore. Mam okno, ale na ile jestem w stanie je użyć, tak żeby przeżyć? No właśnie.
Wow.
Mam dziadek. O! Kid White.
Aha, i ja.
Nie, o, zrobię tak. O!
Mapa krwawego zmysłu.
Mhm.
Boże, on mnie nie widział, nie wierzę w to.
Nie wiem, co to jest, ale wymienię za chińskie petardy, które i tak zaraz wypierdolę.
Ej, ona mi sisiok zrobiła, Tamek. No, gnoju. Spierdalaj.
Chcący.
Dobra, idź. Zajmij się czymś, co umiesz robić w tej grze.
Blight tu jest na górce i kampi.
Ale kogo? No.
Całą mapę.
No miałem się zająć czymś, to umiem robić.
<laughs> Nienawidzę.
No to właśnie robię.
Wyjebałeś, Agu, nie wiesz o tym? Że się wyłączam już teraz.
Prawda. Faktycznie nie można go oślepić. Za gówno.
Faktycznie.
Tylko mnie tak uderzył. No właśnie, dobre pytanie.
Rozumiem, że jak Drecz tutaj by się chciał tyrpnąć, to nie miałby gdzie, bo nie ma szafek, tak? Dobrze.
No powinno go zestunować. <clears throat> Dziadka mam, wypieprzaj stąd. Wszyscy dziadka i się użyć nie da teraz. Te geny tak w ogóle nie idą.
Bo nikt ich nie robi.
Nancy nalewa.
Czemu?
No i tak nie.
Emo!
Ja robię zwykłe nara.
Ja też staram.
To już powinien być drugi zrobiony za ten czas.
A dziesiąty, to ja nie wiem, czemu nie zrobiłeś.
Dobra, ale jak on przychodzi non stop do ludzi.
Jak przychodzi.
Ja zrobiłem gen, lol.
Dwight mi się upocił już cały.
No powinny być dwa, nie jeden.
Proszę iść po Tumberski.
Ja...
Ale kto? Jestem na drugim końcu mapy i on jest jeszcze koło mnie, bo widzę go.
Idę ja.
No tu ja mam serce, to nie kumam jak na drugim końcu mapy.
No to ja też mam serce. Widziałem go jeszcze przed chwilą.
On tutaj idzie.
No wiem, dlatego... Aha, od tej strony, no ja pierdolę.
No co ty nie widziałeś z której strony?
Nie, nie widziałam.
<laughs> Jezus.
No to, to ja nie wiem, co ty masz.
Ty z mózgiem masz czy co?
No ten monitor jest za duży.
Za duży monitor, kisnę.
<laughs> To się na tablecie graj.
Tak.
Pieprzaj. No na pewno.
Ja już kończę, idę po Agunai.
Myślałam, że się kręci gdzieś w pobliżu, nie chciałam cię ściągać, żeby nie widział i poszedł, a on zszedł z tamtej strony, w ogóle nie widziałam.
No, no to właśnie.
Trzeba mówić, gdzie jest, a nie.
No skoro jest metr ode mnie on i ty, to chyba myślałem, że widzisz.
Myśleć, że ja widzę, to jest chyba błąd.
Boże, no goni mnie cały czas od tamtej pory.
E, pory.
Y, y, y.
Akurat gen koło nas.
Dzięki, Zudiz.
A ona poszła w pizdu nara.
Tak, ona poszła.
No już mi się D skończył sekundę temu.
No ale tam trzeba iść zaś ratować, no to jest takie...
Tumberski, pomogę ci mapą. Rzucę w niego mapą.
Co?
On już biegł do mnie?
Do mnie, do mnie.
Do mnie. Do mnie.
Do mnie, do mnie. Aż.
Tumberski, się powiesiłeś na totemie i co?
I
W ogóle, że tego totemu on nie rozwalił hit.
zostawił mnie. Zaś tu idzie, no nie wierzę w to. No przecież mnie zostawiłeś, ty kutasie jebany.
No i to jest leczenie.
Jezus.
To by się krew pobrać i na ganku zrobić, bo ona tam dolewa. Ale nie wiem, skąd ona ją pobiera. Bo jest prawie skończone, ale ja nie wiem, gdzie ona ma.
No tu jest za czerwonym autem na wprost.
No, potrzebuję pomocy z nim. Mógłby ktoś się podłożyć? Taki Zudiz, co nie ma haku?
Mógłbym właśnie, idę.
Jesteśmy przy czerwonym autku.
Widzę go przecież. No właśnie, idź stąd.
Ale jest dużo czerwonych aut.
Mhm.
Ale nie chce mnie? A nie, jednak mnie chce.
Aha.
Kazała się podłożyć, to się podłożyłem, tak?
Nieważne.
No, no i tak szybko.
Idę się schować. Jezus, nieważne, ważne, że przeżyłam.
To tak szybko. Tak szybko, bo w takim miejscu się wjebałem, że nie było się gdzie ruszyć, to jak miałem to inaczej zrobić?
Nawet ranny nie jesteś. Nie wiem, czy wy tam robicie coś.
Biegnie do...
Do mnie.
Do mnie.
Do mnie. <laughs>
Ta ręka.
Nancy do mnie biegnie. Nie, to Tumberska do mnie biegnie.
A co gorsza, nas wyleją.
O Boże.
On tu biegnie. Idź stąd.
Harry Potter!
No. Leave me alone, I'm busy.
Mówię, muszę.
Jak ja dostałem to? Nie, ta gra jest pojebana.
O Boże, nie, ty już umierasz.
Wiemy.
O
Są pod paletą.
Ale tak szybko się podłożyłeś? Chyba za szybko troszeczkę.
Dobra, ja tą grę gaszę po tym meczu, bo już mi się żygać chce od niej.
No to kurwa gaś.
Trzeci meczy już?
Tak.
Jakoś wczoraj grałeś sam, to jakoś dłużej grałeś.
No właśnie.
To może wiedzieć, ile grałem poza tym.
No, na pewno nie trzy mecze.
Widać wszystko, szpieguje się.
On już do mnie biegnie, tak?
Mm, powiedziałabym, że bardziej do mnie.
Ale że ty byś powiedziała.
Ale ty się też troszeczkę opanuj.
Jezu, no każdy mecz się gonię cały mecz, mam tego dosyć.
Każdy się goni, tylko szybciej umierają.
No nie powiedziałbym, powiedz to Nancy.
Ona się tak goni dobrze, że jej nawet nie trafi.
Nancy szmato. No, ona w ogóle nie wiem, gdzie jest, tak a propos.
Ty ciulu.
Ciula, ciula, as.
O kurwa. O kurwa.
O kurwa, tu, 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 tu. Góra idzie.
Nie macie oczywiście palec, nie? Bo przecież kurwa po co?
Jaki palec aż.
Drewniany. On mnie zgubił?
A, a zesra.
O co chodzi, bo nie kumam.
Aha, ja!
Chodź to do temu, debilku.
Dobra. Ile tych szczykawek? Też bez opamiętania. Na nic ten dziadek się nie stał.
To możemy razem? Możemy, okej.
Może tak się zrespi w skale, że nie możecie wtedy.
No, tak jak my mieliśmy wszystkie, że pojedynczo trzeba było. Kolejka.
To jest na skończenie ten gen, który widzisz.
Domyślam się, dlatego ona tak szybko się odpięła od instrybutora.
Mhm.
No skopał pewnie, no i sieknie, cieknie z niego teraz, musisz to szybko zrobić.
Skopał, skopał.
Przepraszam. Nie, nie będę na nią patrzył, bo jest żalowa.
Patrz. Serio? Moja adrenalina się poszła jebać, bo mnie jebnął za szybko hit.
Tak. To gówno.
Za późno.
No. Chuja poleciał i tyle. A ona ucieknie, szmata, bo se poszła do bramy. A jej...
Kurde, no mógłby po nią najpierw iść, żebyś tym dziadkiem stał. No co za gówno.
No ale kurwa, jaka szmata od razu pobiegła sobie.
Dobra, może przygotuję i wróci. Miejmy takie w ogóle przekonanie.
A, a. Nie zrobi. Bo ona jest, ani jednego haka nie ma i się nie podłożyła ani razu.
Nie no, on leci do niej już, także. Może zdąży.
Boże, co to była za animacja? <laughs>
No tu nie zdąży dobiec. No nie, ona otwiera.
Jak on się, jak on się odbił kurwa od tego? No i ucieknie.
Ale powiedz mi, on nie ma efektu te oślepienia w tym momencie?
Ja myślałem, że ta adrenalina mi zaskoczy, kurwa, i że mnie nie będzie, a ona szmata jeszcze ostatni mecz to Gideon musi być.
Wykrakałeś sam sobie.
Kiedy on nie jest taki zły. Chyba że killer pojebany, no to już
No w ogóle. No pewnie cały czas ten sam.
Nara.
O Boże.
Tak?
Handsome guy. Ciekawe, czy jest przystojny.
Nie, dobra, jak słyszę tą muzykę, to już mi się żygać chce.
Nie, naprawdę?
A tu wszyscy jesteście? Jaką muzykę?
Jezu, no jego, tak, to jest zaś. Boże, no czy...
To się ukryje za beczką.
Kiedy im się, kiedy im się to znudzi?
Nigdy, bo jest przesadzony killer i łatwo im wygrać. To jest dystrybutor, który jest podwójny, ale tylko jedna działa strona, bo jest w ścianę, druga strona.
Ja, ja udaję, że jestem beczką.
Zajebiście.
Okej, on patroluje teraz górę, jeżeli chodzi o geny. Dobra, do, ją dorwał.
Mhm.
No to jest ona, nie?
Tylko niech ona stąd idzie.
No to ja mam na górze dystrybutor, żeby na dole napełniać miskę.
Nie, no na pewno jest na dole gdzieś. Bez przesady.
I tak mu długo ucieka, więc...
Aha, Warszawa dzwoniła, że te dodatkowe zmiany. Gadałam ci? Już nie są płatne.
Aha.
No.
No i dzisiaj nikt nie przyszedł. Aha.
No, po co się myśleli, że co? Musisz rzucić każdy?
Wczoraj mnie pytali, ja się go pytam, czy za dodatkowe. On mi mówi, że już nie. Ja mówię, <laughs> kurwa, no to o co ty się mnie pytasz? On tu jest!
No jest, jest, tylko terroru nie ma.
Boże! On ma... Jezu! Aha. Zudiz, ja muszę uciekać.
No a mi wybuchł gen, super.
Przepraszam. Nie, nie wierzę w to. <laughs> Już było koniec.
No był koniec, ale on i tak go skopał, więc...
Wiem, wiem.
Idę z nim na dół, ja skaczę do dziury.
O Boże, dobra. Chodź, paletę tam masz od razu.
Jak się musisz... Wiem, tylko... Tylko wróć do tego gena.
Jak ja jestem na dole tutaj przy was, ja muszę pasek najpierw wytegować.
Jak na dole jesteś? Co się stało, że jesteś na dole?
No powiedziałam ci, że spadam, uciekam, nie?
A on mnie rzucił klątwę przez ścianę, przez stół, więc to też jest pojebane.
Jeszcze przyciągło się pewnie.
No.
Hmm.
I tramy się tu, ale on mnie pierdolnie. Jestem pod paletą.
Kurde, gdzie... Jezu, no to jak ja
Jest
Kurwa.
mam spaść na dół?
Franklin.
Aha.
Aha, no faktycznie.
Dopiero jestem koło ciebie na dole, jak ja mam spaść na dół?
<laughs> No bo kazałeś mi wracać do Genzu, ty za dużo mi dajesz rozkazów.
To weź latarkę w takim razie, ktoś, bo tam pod paletą jest latarka.
Jezu. On mnie tutaj uderzył, to gdzie jest moja latarka?
Jebany f... Aha! A czemu to zadziałało?
No bo latarka.
No ale to tyle czasu?
No patrzał się zamiast skręcić łebem, no to się go oślepiło, no co?
No.
Czyli jest cieniasem, okej. Ktoś wziął tą latarkę? Znowu?
Tak, ja se podniosłem ją z powrotem.
Dobra.
Zrobiłeś tego gena?
No a wiesz co, no uderzył mnie tutaj, u góry dostałam od niego, nie?
Nie.
Boże, co to było?
No przy samym genie.
No i nie ma tu mojej latarki. A może wziął kto?
Bo ona jest kawałek może od wokół.
Can you help me?
No tak, ale patrzę za tą twoją latarką.
No nie świeci się na biało, nie?
Hmm.
Ten handsome guy by mógł tu przyjść, czy co on robi?
Nie wiem, on jest na pasku.
No widzę tą latarkę. Widzę... Nie, to nie latarka.
Aha.
Gdzie ją widzisz?
Jest serca i znowu go nie słyszę.
Nie, to nie była latarka.
Aha.
On, ona się z nim gania, Aga. Musimy... Dobra, ja cię uleczę i spierdalam.
Idź, yy, idź ją, yy, yy, oślep go! <laughs> Kurwa, paleta jeszcze była.
Nie dam rady, za daleko jestem. Kur... What?
Ale jak? A ty byłeś...
A co się stało nagle?
A ty nie byłeś wyleczony czasem?
Nie. Ale czemu w ogóle się nagle odwrócił tak z dupy i mnie jebnął akurat?
Wieszając ją, ja nie... No, Jezus, co on tutaj nagle robi?
Ja właśnie nie wiem za bardzo coś...
Nie ma latarki już.
Ja nie wiem, co się stało za bardzo. No ja teraz też nie, bo leży pode mną. Ale jak go zajmiecie i odciągniecie, to ja się podniosę. Chyba, żeby to mnie podniesiesz. Pewnie zajeb mi latarkę, ty gnoju.
No chyba chcecie uratować, a nie dla swojej korzyści.
Lol.
Szybko, podnoszonki. Czu, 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 czu.
Ale co dalej?
Dobra, ja ją zdejmuję, jebać.
Dobra. Jezu, on jest za szybki dla mnie, nie po prostu... Aha, i zaś ta latarka mi wypadła, nie?
O Boże.
Oczywiście.
Ona cię podnosi, on cię podnosi, nie?
Nie, sam się podnoszę, zostaw. Nie.
Dobra, no.
Nie, bo ja mam leczenie na wstawaniu. Ale mogłeś poczekać, żebym się uleczył.
Od Nicolas Cage?
Tak.
Chciałem się przy... poczekać, jak on tu już jest.
Boże, te jego te się nie mieszczą na ekranie.
We mnie się nie mieści.
Jak to mi tu leży?
Kurwa, biegnie za mną.
Mhm.
No, aha.
Nie mogę znaleźć tego dystrybutora na tej górze wiecznie. Nie wiem, gdzie on jest już.
Help.
A ta latarka tutaj, co to jest?
Weź ją.
Nie ma już nic nie.
Mhm.
Aha, on był tak daleko i nagle był koło mnie, to też hit.
Skoczył pewnie na tym gównie zaśnie.
Jebana szmata.
To jest.
Nie trafił, Boże.
Jezu, no co wy tu macie?
Boże. Na prostej drodze mnie nie trafił.
Wszędzie latarki leżą porozstawione puste.
Zmarnował nam. No tak, ale wszystko pomarnowane, nie? Przez niego.
Jeszcze niech widzi nasze aury wokół przedmiotów.
Prosto na was, jak się leczycie, prosto na was się patrzył, żeby go oślepić. Hit.
Bo widzę, kurwa, jak on nas widzi już.
Krzyczane coś było.
Ej!
Co?
Ona mi podniosła ręce do góry z tym kanistrem. Powinno się wylać wszystko wtedy.
Jezus.
Tak się za łeb zaczepia.
Ale co on ma przyjaciół, że ci się ten?
Jak przyjaciół.
Czemu się wydarłeś, jak on go powiesił? Nie ma już nic, pusta ta latarka, więc ja nic nie zrobię. No on się nie interesuje w ogóle tym handsomem. Fajnie, że on nawet genów nie robi ani nic.
Nic nie robi.
Ro... No.
Mam dość tego. O, przy wieszaniu, tak? Krzyczymy i widzi nasze aury na trzy sekundy. Zaś ma ten dodatek. Zaś pewnie ten sam ciulas, tak.
Już tu jest.
Zakładem jest ten Gideon, rozgrywka T E E H D sto cztery.
Rzuciłem kamieniem tam na lewo, ale widzę, że olał to w ogóle.
Co znaczy?
Co? Gdzie ty takie coś widzisz?
Jak escape zrobię, no tam.
Zaś pewnie mają klucz tak napisany, czy ten, że znaczki nie dali, jest jako tekst, nie? A nie jako komenda. No jak oni kurwa robią tak y, kod gry, że znaczki nie wsadzone, tylko to jest jako tekst, to się nie wie, że tu nic nie działa. Przecież w tych perkach ile razy jest, nie? Że czcionka, rozmiar i to jest jako tekst dodane.
Tak. Mhm.
Najgorsze, że mu się coś z terrorem dzieje i mnie denerwuje strasznie.
No tylko, że on nie może mieć od gena, bo my ich nie robimy. Co dalej?
On już tu je... jest.
Jezu, co to było ci się stało teraz?
No i... <laughs> Widziałaś to? Rzucił na mnie klątwę i jego przyciągnęło do mnie, a ja stałem za dziurą i on wpadł w tą dziurę, piętro niżej spadł.
No i dobrze, kurwiszowi, kurwiszonowi.
No i dobrze. Aha.
Kurwa, ale to śmiesznie wyglądało, bo go tak przyciągnęło.
Nie, to źle, to źle. <laughs>
Ale jego tak przyciągnęło, kurwa, byście to widzieli, tą animację w ogóle, taka szybka.
Very not good.
Bardzo very.
Ale jebaniec...
No, mogłabyś to robić.
Ale jebaniec, ja słyszałem tylko, że się przyciągnął mackami, bo tak to by mnie zajebał, bo go nie widziałem i nie słyszałem.
Ale dlaczego on cały czas nie ma tego terroru? Ja nie rozumiem, on znowu nie ma.
Nie ma, nie ma. O, Agunia, widzę, mój gen kończy.
No próbuję przynajmniej.
I on się przyciągnął tu przez tą dziurę i go wyjebało.
No i bardzo dobrze. Powinno się cały czas Gideon teraz brać, żeby... Czekaj.
<laughs> Aha, i on już tu jest.
Dobra, Dead Hard mu zrobiłam. A do... Aha, nie dokończysz, bo...
A znowu wpa- Widziałaś to?
Nie. Jesteś u góry bez niego?
Je... Tak. Ja, spa- ja byłem za dziurą, on przeleciał przez tą dziurę, walnął mnie i spadł na dół.
No to my szybko biegniemy.
Jezus.
Z tamtego rogu, po drugiej stronie mnie walnął i mnie dziabnął.
Aha, już nic nie ma w tej apce.
No tego gra się nie da skończyć, bo to ciągle ktoś biega przy nim.
Nie ma.
Masz jakiś dziadek?
Mam.
Kurwa, nie wiem, czy tego kosztem... <clears throat> Kurwa, siebie nie zrobię, właśnie.
Ucieka, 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 ucieka. Ale on tak idzie za mną.
Dobrze, że miał animację. Mhm.
No ale i tak idzie za mną, więc whatever.
Jezu, dość tego chłopa.
Bierze mnie jakby co.
Dobra, bym pasek już na wykończeniu.
Ale co on robi w ogóle? Czemu on mnie bije, jak on był piętro niżej w tej dziurze i przeleciał przez tą całą dziurę nagle?
Nie, mam dość tego darcia się. Ale to było, że zdrowi ocalali. Ja jestem ranna, to dlaczego ja krzyczę? Hmm?
Bo to jest D B D.
Ona napełnia coś tam, widzę, ale...
No, ale to...
Pieprzaj.
Boże, gdzie to jest? O Jezu.
Ja u góry jestem, tam gdzie koło tej dziury.
Wiem, ja lecę.
Cały czas, kurwa, to samo miejsce.
Biegnę. Wódeczkę mam w kieszeni, to się napijemy, co?
Dobra.
Wszyscy nagle biegną, nawet Handsome.
Zobacz, widzisz jaką mam małpkę? A co ona nagle przyszła mi tu? Dupiaj.
No ale on gdzieś tu jest, tylko nie wiem gdzie.
Cały kanister mi się wy, wypluskał, Boże.
Na dole chyba są. Ona mogła zostać i się wyleczyć, Boże.
Nie, bo ten Handsome jest osrany i te, nawet siebie nie da wyleczyć. Gen jest za mną jakby co.
No, ja idę do... Dobra, to idź rób, a ja idę do szafki się tylko... Aha, tutaj oczywiście... Ani jednej szafki, nie?
No.
O, dalej bez szafki.
Aha, on się przyciągnął przez ścianę do mnie, także też fajnie.
Ach, Boże, zżygam się zaraz. No Boże, ja dopiero muszę iść aż pod telewizor, bo tutaj jest szafka dopiero.
Ja skończę ten gen w końcu.
My się ganiamy. Ale mam przejebane, wiecie?
A da się... Aha, nie mamy już, kurwa, latarni.
Nie wkurwia mnie ta gra. Jebłem go paletą, miałem zestonowanie i nagle ja byłem ranny, bo on też nagle mu zaliczyło, że mnie uderzył. Obaj się uderzyliśmy w tym samym czasie.
Gdyby ty...
O, teraz się przyciągnął do mnie przez ścianę. Super. Lubię tą grę. Bardzo jest...
No co ona mi tu przyszła? No nie wierzę w nią.
Gdzie ty jesteś, Zudiz? Góry? Na dole?
U góry się z nim ganiam wokół palety kolejnej, bo przecież już to jedna się zbadżyła i teraz mnie przyciągnął przez ścianę i się druga zbadżyła, więc wyjebane auto.
<clears throat> Ja muszę wisieć. O, właśnie.
Mhm. Moi drodzy, gdzieś gen na, żeby wodę lać, znaczy krew.
Leczy mnie chęcą gaj. Nie wiem, ale ona pobrała tu u góry, jak się spada do łazienki.
Tak, bo spadła do łazienki, bo ze mną dokończyła ten w łazience, ale ja jakby... No wylewa mi się to bez sensu. Nie widzę żadnego...
Dobra.
A tu są drzwi zamknięte, to tutaj gen musi być.
No nie trafił mnie, nie było, że...
No, nie, on ma jakieś lagi, mam wrażenie, bo jemu zalicza rzeczy, które są w ogóle niemożliwe.
Zwykły. A nie masz tego tyrpania, tak jak ja?
Ja nie. Mi dzisiaj działa super gra, ale za to nie miałem tak, tylko z tym killerem nagle mi się wszystko pierdoli.
Aha. Ale mi klatki nie spadają, mnie po prostu tak w miejscu tu, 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 tu robi. Znaczy to jest jakby lag internetowy, ale to jest tylko przy killerze.
Ja rzu- no ja rzucam paletą, ja dostaję i on dostaje. On się przyciąga do mnie przez ścianę. Walnął mnie, spadł piętro niżej, a i tak mi zaliczy, i tak zaliczyło.
Jezus. O, wyjebał mi to.
Gdzie ona, gdzie ona poszła z tym kanistrem? O Boże, jak to jest daleko.
On mnie zostawił.
To ja... Tumberski cię jeszcze nie zdejmę, bo zanim ja dojdę do tego gena, to...
Dobra, to ja po niego idę.
No się goni przy mnie tutaj.
No bo tam jest ten gen do dolania.
Boże. No ja nie mam nawet dead hard, jak on mnie uderzy, to cię nie ściągnę. No kurwa mać, no miał się z nią ganiać, no pojepierdoli mnie zaraz.
Dobra, zdejmę cię. Bo jak ona odejdzie stąd?
No ja też tu żyję.
Nie. Nie odejdą stąd. Dobra, Aga, to zdejmiesz go, tak?
Nie, bo on mnie goni tutaj.
A, no to ciebie goni, myślałem, że to ją goni. Dobra, to zdejmuję
Ale są
No ją już nie.
cię.
smaczniki, szczyp.